Uczenie się jest procesem społecznym, a zadaniem przywódcy edukacyjnego jest wspieranie zarówno procesu uczenia się, jak i współpracy w całej społeczności szkolnej. Pamiętając o tym, że przywódca edukacyjny jako lider współpracy jest zarówno członkiem społeczności, jak i osobą, której zadaniem jest inicjowanie i wspieranie współpracy pomiędzy członkami tej społeczności. W drugim module obszaru zarządzanie ludźmi, module, który się nazywa Wspieranie i inicjowanie współpracy zespołowej, zajmujemy się właśnie tymi kompetencjami przywódcy edukacyjnego. Z badań, które były prowadzone na rzecz tego projektu, wynika, że dyrektorzy szkół w Polsce kompetencje związane ze współpracą zespołową uważają za bardzo ważne, a równocześnie wskazują na to, że ich umiejętności nie są zbyt dobre i należałoby je poprawić. W związku z tym w scenariuszach z tego modułu zajmujemy się takimi sprawami jak diagnozowanie zespołu nauczycieli i ich umiejętności współpracy pomiędzy nauczycielami i tym, jak przywódca edukacyjny może wzmacniać te umiejętności, zespołami zadaniowymi i ze szczególnym uwzględnieniem zespołu nauczycieli, którzy pracują w tej samej klasie, i tym, jaka jest rola przywódcy edukacyjnego we wzmacnianiu pracy takich zespołów po to, żeby one przynosiły korzyści zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli. Oraz zajmujemy się angażowaniem wszystkich członków społeczności szkolnej w branie większej odpowiedzialności za to, co się dzieje w szkole i uczestniczenie w działaniach szkoły. Przy czym poprzez członków społeczności szkolnej rozumiemy zarówno nauczycieli, rodziców, uczniów, jak i dorosły personel szkoły.